Dzień dobry. Witam Was na lekcji powtórzeniowej z działu Usługi w Polsce. Moi kochani, usługi to dział gospodarki narodowej, który nie zajmuje się produkcją produktów, a zaspokajaniem potrzeb osób bądź firm. Inna definicja: świadczenie czynności osób bądź firm na rzecz innych osób bądź firm. Proszę Państwa, usługi w krajach wysoko rozwiniętych jest to trzeci sektor gospodarki, on wszędzie jest trzecim sektorem, ale jest to sektor gospodarki, który ma największe zatrudnienie. Pamiętamy, że im większe zatrudnienie w usługach, tym wniosek jest jeden, kraj jest po prostu bogatszy, bo ludzi stać na korzystanie z tych usług, a jeżeli stać ich na korzystanie, to zapotrzebowanie na usługi jest większe, w związku z tym tych usług jest po prostu świadczonych więcej. Moi kochani, usługi mogą być różne. Na przykład usługi łącznościowe, czyli będzie poczta, będzie internet, będzie telekomunikacja. Usługi oświatowo-kulturalne, czyli szkoły na różnym poziomie, teatry, galerie, opery itd., itd. Usługi dystrybucyjne, czy inaczej usługi dostawcze, to będzie transport, to będzie handel. Usługi rekreacyjno-zdrowotne, czyli cała turystyka, opieka medyczna, opieka socjalna, jakieś sanatoria, szpitale itd., itd. Usługi organizacyjne, to będzie, proszę Państwa, administracja, to będzie doradztwo, to będą ubezpieczenia, to będzie administracja państwowa, czyli wszelkie urzędy państwowe, tak? Czyli jak widzimy, usługi to jest potężny worek, który zatrudnia strasznie dużo osób. Natomiast my wiemy, że w tym pierwszym temacie omawialiśmy komunikację, czyli proszę Państwa, no bardzo ważny dział usług to jest transport i łączność. Transport to przemieszczanie towarów i osób, natomiast łączność to przekazywanie informacji. I teraz, proszę Państwa, transport. Mamy różne rodzaje transportu i teraz wiemy, że transport drogowy jest to transport, który może przewozić osoby i towary. Wiemy, że jest to transport, który na krótkich odcinkach jest opłacalny. Jest to transport bardzo wygodny, czyli on jest dostępny w każdej porze dnia i nocy. Jest gęsta sieć dróg, która mu umożliwia dowiezienie towaru od drzwi do drzwi, a więc jest łatwo dostępny, szybki, wygodny i mówię, na krótkich odcinkach on jest opłacalny. Natomiast pamiętajmy, że on nie jest bardzo ładowny w porównaniu do pociągów, tak? Czyli jeżeli nie załadujemy na samochód dużo, to znaczy, że koszt przewozu będzie całkiem spory, tak? Więc im dalej transportujemy samochodami, tym to się mniej opłaca. Co dalej? Mamy problem z zakorkowanymi drogami, problem z miejscami parkingowymi, to się powolutku rzeczywiście coraz im bardziej ten transport jest popularny, tym bardziej to odczuwamy. Natomiast pamiętajmy, że jest to transport stosunkowo niebezpieczny, dużo ludzi ginie na drogach. Pamiętajmy, że on jest stosunkowo drogi i zanieczyszcza środowisko. Transport kolejowy, on traci na znaczeniu, jeżeli chodzi o transport towarowy, ponieważ powiedzieliśmy sobie, że w krajach wysoko rozwiniętych, a Polska do takich się zalicza, zmienia się struktura gałęziowa przemysłu, a więc coraz mniej mamy towarów masowych, jakichś rud żelaza, węgla, które transportujemy pociągami, a więc zapotrzebowanie na transport kolejowy jest mniejsze. Poza tym, proszę Państwa, Firmy robią się coraz częściej małe firmy, żeby były elastyczne, a jeżeli mamy takie firmy, to pamiętajmy, że one nie mają dużej ilości towaru wyprodukowanego naraz, którym by załadowały pociąg, więc jakby nie opłaca się z niego korzystać, jego znaczenie spada. Natomiast pamiętajmy, że rośnie znaczenie transportu kolejowego jako transportu pasażerskiego. Pamiętajmy, że pociągi są wygodne, jeżdżą bardzo szybko, bo pamiętajmy, że pociągi towarowe muszą ustępować miejsca pociągom pasażerskim na drodze, więc pociągi, które wiozą towary, jadą wolno, natomiast pociągi, które wiozą osoby, jadą szybko, bo są przepuszczane, a więc jest wygodny, bezpieczny, czysto, przyjemnie, Wi-Fi, więc on jest rzeczywiście jako transport pasażerski się rozwija. I teraz jaki wpływ transport kolejowy ma na przykład na życie mieszkańców? W wielkich miastach ułatwia komunikację, kolej podmiejska, metro, prawda? Dalej zapewnia nam szybkie przemieszczanie się, mówiliśmy o tym. Dalej, proszę Państwa, jest stosunkowo bezpieczny, pozwala nam uniknąć ulicznych korków, więc rzeczywiście odgrywa ważną rolę, powiedziałam, jako transport pasażerski. Ale podsumowując, plusy kolejowego: ładowny, masowy, tani. Minusy: nie jest od drzwi do drzwi, nie opłaca się na krótkich odcinkach, no i powiedziałam, jakby traci na znaczeniu. Moi kochani, kolejny rodzaj transportu to transport morski. Pamiętajmy, że to jest transport bardzo ważny, ponieważ większość produktów światowego handlu transportowanych jest drogą morską. Jest to transport tani, ponieważ załadujemy naraz bardzo, bardzo dużo. Jest to transport i masowy, i ładowny, czyli i towary masowe, i bardzo dużo towarów, więc on jest stosunkowo tani, ale powolny, uzależniony od pogody. No i musi być wspomagany przez inny transport, ponieważ towary dopływają do portów. Porty muszą być wyspecjalizowane w sprzęt, który rozładowuje nam te statki i następnie ten towar musi być rozwożony, czy to pociągami, czy samochodami. Transport morski odgrywa, już wiemy, wielką rolę w handlu międzynarodowym, jak również, proszę Państwa, no, pamiętamy, no, nie jesteśmy w stanie wymieniać się inaczej towarami. Jak również, proszę Państwa, jest tani, więc dzięki niemu towary nie są takie drogie, które sprowadzamy z odległych zakątków świata. Kolejny transport to żegluga śródlądowa i wiemy dobrze, że znowu jest to bardzo fajny transport, tylko w Polsce jakby mało wykorzystywany, ponieważ pamiętajmy, że muszą być żeglowne rzeki, a w przypadku Polski wiemy, że te rzeki z tą żeglownością jest średnio, więc on jest mało wykorzystywany, ale on jest całkiem ładowny i tani. Pamiętajmy, że kiedy barka płynie z nurtem, to płynie bez silnika na przykład, więc on jest tani, stosunkowo ekologiczny, ładowny. Natomiast oczywiście, że jest powolny, no i powiedziałam, wymaga regulacji rzek. Jeżeli chodzi o transport lotniczy, to wiemy, że jego znaczenie jest bardzo duże, ale w przypadku transportu pasażerskiego on się cały czas intensywnie rozwija, bo my mamy potrzebę podróżować szybko, tak, przemieszczać się. I pamiętajmy, że transport Lotniczy nie będzie transportem towarowym na masową skalę, ponieważ jakby te przeloty i koszt paliwa są strasznie duże, więc jest to transport drogi, ale szybki. Dzięki temu, że pojawiają się tanie linie lotnicze, ale zobaczcie, jak one ograniczają ilość bagaży, żeby jak najwięcej zmniejszają przestrzenie między rzędami foteli, żeby jak najwięcej ludzi załadować i żeby to rzeczywiście mogło być rzeczywiście tanie, tak? Natomiast, proszę Państwa, on jest szybki, on jest wygodny, ale z drugiej strony jest drogi, czas przejazdu wydłuża się o czas dojazdu do lotniska, czas konieczności bycia na lotnisku kilka godzin wcześniej do odprawy, prawda, i tak dalej. Moi kochani, no i transport przesyłowy. Pamiętajmy, że to jest jedyny transport, który na pewno nie jest transportem pasażerskim, bo wszystkie inne mogą być i pasażerskie, i towarowe. Natomiast transport przesyłowy, czyli rurociągi, taśmociągi, sieć energetyczna, to proszę Państwa, absolutnie pamiętajmy o tym, że nie jest to transport pasażerski, jest to tylko i wyłącznie transport towarowy. Co mamy zapewnione? Ciągłość dostaw, błyskawiczność przesyłu, niezależny od warunków pogodowych, absolutnie niezależny. Co dalej? Jest to transport, który może z lądu wchodzić pod wodę, rura, bez konieczności przeładunku, więc on jest bardzo, bardzo wygodny. No, minusy? Szpeci krajobraz. Może być atakiem, przyczyną ataku terrorystycznego, celem ataku terrorystycznego. Proszę Państwa, została nam łączność, czyli przesyłanie informacji. I teraz, o ile wiemy, że poczta nie przesyła nam informacji, ona już nam teraz bardziej się skupia na dostarczeniu wezwania do sądu, na, proszę Państwa, przesłaniu faktury, na przesłaniu informacji o zaległym podatku, tak? Czyli jakby korespondencja urzędowa, bo my raczej do siebie listów nie ślemy, więc znaczenie poczty jako przesyłanie, przekazywanie informacji jest coraz mniejsze, dlatego chociażby poczta zajmuje się, nie wiem, dostarczeniem towarów, czyli staje się jakby firmą kurierską, tak? Natomiast, moi kochani, telekomunikacja, czyli telefonia, o ile umierają telefony przewodowe, czyli te na kablu, ich znaczenie rzeczywiście spada, to pamiętajmy, że telefonia komórkowa się mocno rozwija, aczkolwiek, o czym już mówiliśmy na lekcji, najintensywniej rozwija się internet. My doskonale wiemy, że jesteśmy w stanie poradzić sobie z telefonem, który nie ma karty SIM, ważne, żeby miał tylko dostęp do internetu, bo wtedy i tak do każdego zadzwonimy i się skomunikujemy ze światem, więc pamiętajmy, że najważniejszym rodzajem łączności w naszych czasach jest internet i liczba użytkowników internetu na świecie cały czas rośnie. Handel międzynarodowy z kolei to wymiana towarów i usług między państwami. I mówiliśmy o tym, że najczęściej wymieniamy się towarami z najbliższym sąsiadem i rzeczywiście największym partnerem handlowym Polski są Niemcy, ale generalnie Unia Europejska, tak? I teraz pamiętamy, że kiedy towary sprzedajemy, to to jest eksport, kiedy kupujemy, to to jest import. Oczywiście zarabiamy wtedy, kiedy więcej towarów sprzedajemy niż kupujemy, albo inaczej, kiedy więcej mamy pieniędzy ze sprzedaży niż wydajemy na zakup. I właśnie Bilans handlowy jest to zestawienie wartości eksportu i importu. Mówiąc inaczej, bilans handlowy jest to eksport odjąć import. Bilans jest dodatni wtedy, kiedy wartość eksportu przewyższa wartość importu. I pamiętamy, że Polska przez długi czas miała ujemne saldo handlu, bilans handlu, ale w ostatnich latach ono nieco, nieco się podniosło, jest nieco powyżej zera, prawda? Czyli nieco na plusie. Natomiast, proszę Państwa, co Polska kupuje? Oczywiście to, czego nie ma, czyli, proszę Państwa, Polska kupuje ropę, kupuje gaz, ale uwaga, kupuje też jakby towary, które jakby sama produkuje, maszyny i urządzenia, ale produkuje pewne, ale pewnych nie. W związku z tym sprzedaje maszyny, urządzenia, ale również kupuje maszyny i urządzenia. Pamiętacie, mówiliśmy o podziale pracy międzynarodowym, czyli jeden kraj produkuje to, drugi produkuje to i się po prostu tym jakby wymieniamy. Oczywiście, co jeszcze kupujemy? Kupujemy leki, kosmetyki, obuwie, odzież, artykuły spożywcze czy metale. Natomiast, proszę Państwa, co sprzedajemy? No znowu powiem, że sprzedajemy odzież, sprzedajemy produkty spożywcze, ale również środki transportu, samochody osobowe, samochody ciężarowe, pojazdy szynowe, silniki, jachty, sprzęt artykułów gospodarstwa domowego i radiowo-telewizyjnego, meble, okna, drzwi i papier. A więc pamiętajmy, że dużo środków transportu, bo zobaczcie, i samochody, i ciężarowe, i osobowe, i pojazdy szynowe, i jachty, i łodzie motorowe, tak? Więc rzeczywiście tych środków transportu całkiem dużo, ale powiedziałam, meble, RTV, AGD i tak dalej, i tak dalej. Kolejny temat to turystyka i wiemy, że turystyka to jest spędzanie wolnego czasu poza miejscem zamieszkania. I teraz, moi kochani, kiedy pomyślimy o turystyce, to każdy z nas może pomyśleć o czymś innym, więc wiemy, że mamy różne rodzaje turystyki. Możemy mieć turystykę wypoczynkową, turystykę poznawczą, turystykę specjalistyczną, kiedy uprawiamy aktywnie wypoczynek, jeździmy na nartach i tak dalej. Możemy mieć turystykę biznesową, możemy mieć turystykę religijną, pielgrzymkową, kiedy jedziemy, nie wiem, po miejscach kultu. Możemy mieć, proszę Państwa, turystykę zdrowotną, kiedy jedziemy do sanatorium. Możemy mieć turystykę sentymentalną, kiedy wracamy do miejsc z naszego dzieciństwa, wspominając jakąś tam historię naszych przodków. Oczywiście turystykę możemy również podzielić ze względu na jakby sposób organizacji, czyli może być turystyka indywidualna, może być turystyka grupowa, może być turystyka właśnie indywidualna albo zorganizowana, może być również, proszę Państwa, ze względu na czas wyjazdu, może być urlopowa, wakacyjna, zimowa, świąteczna i tak dalej, i tak dalej, ale również ze względu na rodzaj przemieszczania się, czyli może być turystyka samochodowa, turystyka kolejowa, turystyka kajakowa, turystyka rowerowa, turystyka piesza i tak dalej. Proszę Państwa, i teraz wiemy dobrze, że w przypadku turystyki bardzo ważne są walory turystyczne. Walory turystyczne to jest coś, co nas przyciąga w dane miejsce. I teraz walory możemy podzielić na przyrodnicze i kulturowe. Przyrodnicze to jest coś, co nas przyciąga w dane miejsce, a stworzyła to natura. I w przypadku turystyki wypoczynkowej będzie to plaża, będzie to cisza, spokój, czyste powietrze, może las, może jeziora, może piękne góry, piękne krajobrazy.
Natomiast w przypadku turystyki krajoznawczej będzie to, nie wiem, wodospad Niagara, w Polsce akurat może niekoniecznie, ale na przykład Wodogrzmoty Mickiewicza, albo, nie wiem, Dąb Bartek, albo Jaskinia Raj, albo Jaskinia Niedźwiedzia, czyli obiekty przyrodnicze, które stworzyła natura i my chcemy je zobaczyć, tak? Natomiast w przypadku znowu turystyki kwalifikowanej, tej specjalistycznej, to będą góry, gdzie chcemy jeździć na nartach, to będzie morze, w którym chcemy pływać, nurkować albo, nie wiem, uprawiać jakieś inne sporty. Natomiast, proszę Państwa, co to są walory kulturowe? To są walory, które przyciągają człowieka, ale stworzyła je ręka ludzka. Czyli walorem kulturowym, no tutaj bardziej te walory będą dla turystyki krajoznawczej, czyli nie wiem, panorama racławicka, jakiś zamek, szlak Orlich Gniazd chociażby, czy galeria, gdzie są piękne obrazy, jakieś muzeum, jakieś piękne zabytki sakralne, tak? Czyli może jakiś zabytkowy most, czyli to, co stworzyła ręka ludzka, czyli walory kulturowe to są te stworzone przez człowieka. Ale pamiętajmy, że żeby dany obszar był atrakcyjny turystycznie, musi być turystycznie zagospodarowany. Czyli co z tego, że mamy piękne morze i piękny klimat, jeżeli nie mamy hotelu. Czyli hotel nie jest jakby, my nie jedziemy tam dla hotelu, ale my jedziemy tam dla morza, ale jakby nie było hotelu, to byśmy pojechali w inne miejsce, prawda? Więc ten hotel jest elementem, który umożliwia uprawianie tej turystyki, czyli jest elementem zagospodarowania turystycznego, czyli infrastruktury turystycznej. Czyli będzie to sieć noclegowa, będzie to sieć gastronomiczna, będzie to szkoła nauki, nie wiem, pływania, szkoła nauki windsurfingu, szkoła nauki jazdy na nartach, wypożyczalnia sprzętu, prawda, wyciągi narciarskie. To wszystko jest, moi kochani, infrastruktura. Proszę Państwa, obiekty na liście UNESCO są to obiekty ważne w skali świata, czyli to, że Polska ma obiekty na liście UNESCO, to pamiętajmy, że jest dla Polski promocją. I pamiętajmy, że przyrodniczy obiekt na liście UNESCO to jest Białowieski Park Narodowy, gdzie są żubry, a z takich kulturowych to chociażby Oświęcim, miejsce, które każdy obywatel świata powinien zobaczyć, żeby pamiętać, jaką krzywdę człowiek potrafi zrobić drugiemu człowiekowi. Ale również Zamość, Stare Miasto, również Kraków, Wawel, Stare Miasto, również, proszę Państwa, Warszawa i odbudowane Stare Miasto, tak? Więc dalej Hala Stulecia we Wrocławiu, więc tych obiektów na liście UNESCO polskich jest całkiem sporo, warto się z nią zapoznać. Pamiętamy kolejną rzecz, że Polska jest atrakcyjna turystycznie, bo i można w niej wypoczywać, i można aktywnie spędzać czas, bo w Polsce można chodzić po górach, można się wspinać, można nurkować, można żaglować, tak? Znaczy wyjechać na żagle, więc jakby ta aktywność jest mocno zróżnicowana. Co dalej, krajoznawczo Polska jest bardzo bogata, ma szereg zabytków rozsianych po całej Polsce, więc jakby jest co robić, Polska jest atrakcyjna turystycznie. I teraz w ostatnim temacie omawialiśmy jakby walory turystyczne Małopolski i Bałtyku, Pobrzeża. I teraz, moi kochani, wiemy, że Bałtyk to morze i piękne plaże. Niektórzy uważają, że to są jedne z najpiękniejszych plaż na świecie.
No, to lato mamy stosunkowo krótkie i kapryśne, więc czasem ciężko trafić w pogodę, ale na razie szukamy plusów, tak? Więc mamy piękne morze, plaże, no i klimat, który pozwala nam nad tym morzem wypoczywać. Natomiast, moi kochani, dodatkowo mamy powietrze wzbogacone w jod, czyli to ma działalność leczniczą, zdrowiskową. Ale proszę Państwa, wypoczynek, tak, ale również aktywny wypoczynek, bo kitesurferzy mają co nad naszym Bałtykiem robić, bo są właśnie wiatry, fajne fale i można szaleć. Można pływać, można nurkować oczywiście, można żeglować, tak? Więc jakby aktywnie, ale również zwiedzać. Pamiętajmy, że mamy piękny Gdańsk, mamy piękne latarnie morskie, mamy Słowiński Park Narodowy, Woliński Park Narodowy, tak? Więc mamy ruchome wydmy, mamy piękne klify, więc jakby dla każdego coś miłego, więc jest to teren bardzo, bardzo atrakcyjny turystycznie, co widać latem po olbrzymiej ilości turystów. Natomiast co z Małopolską? No oczywiście, proszę Państwa, Kraków, dawna stolica Polski, piękny Wawel, piękna ulica Floriańska, tak? Piękny, piękny rynek główny z sukiennicami, kościół mariacki z nieidentycznymi, niesymetrycznymi wieżami, z hejnałem zawsze o równej godzinie. Więc oprócz tego, proszę Państwa, niedaleko Wieliczka i kopalnia soli kamiennej. Kalwaria Zebrzydowska, szlak architektury drewnianej, więc tych miejsc jest bardzo dużo. I znowu możemy wypoczywać, bo pamiętajmy, że możemy pojechać na południe Małopolski, gdzie mamy góry i możemy delektować się pięknymi widokami. Możemy aktywnie wypoczywać, czyli możemy uprawiać trekking, narciarstwo i szereg innych rzeczy i możemy zwiedzać, bo jest tam rzeczywiście dużo do roboty i pamiętajcie, na tym terenie właśnie znajduje się już, jak już powiedziałam, Oświęcim, tak? Czyli obóz koncentracyjny w Oświęcimiu, no, bardzo ważne miejsce w skali świata, które jest na liście UNESCO. Ok, proszę Państwa, mam nadzieję, że szybko i kompleksowo omówiłam krótki dział usługi w Polsce. No nie zwalnia Was to z przejrzenia podręcznika, bo pamiętajcie, nie wiecie, co Wasz nauczyciel wymyśli, co na ten test wrzuci. Życzę Wam owocnej nauki, powodzenia i do zobaczenia na kolejnej lekcji.